Witam wszystkich serdecznie w nowym roku. Dawno się nie słyszeliśmy, zrobiłam sobie chwilę wolnego, ale już do Was wracam i będziemy słyszeć, widzieć częściej. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja robię odwar z białej huby. A mianowicie jest to bardzo proste. trzydzieści gramów białej huby, już takiej wysuszonej, zalewam pół litrem wody i gotuję przez czterdzieści pięć minut na takim bardzo, bardzo wolnym gazie. Czyli gotuję tak naprawdę bardzo delikatnie. Po czterdziestu pięciu minutach odlewam hubę do słoiczka, gdziekolwiek chcecie, i stosuję ją, czyli piję po trzy czwarte szklanki przed posiłkiem trzy razy dziennie. Można dodać syrop na przykład z pigwy, można dodać cytrynę, jak również syrop na przykład z dzikiej róży bądź miód. Tak, żebyście, żeby, żeby ten napój był no, jak najlepszy do picia, bo nie ma się co oszukiwać, ale on najlepiej nie smakuje, kiedy jest taki samotny. I też chyba nie najlepiej pachnie, to znaczy no, zapach jest taki jak gotowanie grzybów jadalnych. Ja obecnie ten swój wywar robię ze względu na to, że chciałam się troszeczkę wzmocnić. Nie jestem za bardzo osłabiona, ale jednak po świętach potrzebuję takiego, takiego, takiego jakiegoś takiego kopa, tak? Potrzebuję jakby wzmocnić swoją odporność. No i oczywiście gdzieś tam z tyłu głowy jeszcze myślę o pasożytach, ponieważ, ponieważ biała huba, czyli wywar z białej huby, również jest dobry, jeśli chodzi o pasożyty, wspiera walkę z pasożytami. I dlaczego go, z jakiego powodu go stosujemy, to już mówiłam we wcześniejszym filmie, kiedy zbierałam hubę, ale może Wam, po, może Wam powtórzę. Białą hubę stosujemy zewnętrznie i wewnętrznie. Zewnętrznie możemy stosować w ten sposób, że na przykład kroimy plaster i z plaster przykładamy na przykład do rany i wtedy leczy nam uszkodzenie skóry, tak? Jako środek taki opatrunkowy.
Wykorzystywanie wewnętrzne to wyciągi wodne i alkoholowe. Wyciągi wodne są bardziej skuteczne niż alkoholowe. I dlaczego w ogóle ją stosujemy? Dlatego, że walczy z drobnoustrojami, wspiera walkę z pasożytami, łagodzi skutki boreliozy, nie pozwala, nie pozwala, zmniejsza nam możliwość zachorowania na odkleszczowe zapalenie mózgu, skutecznie walczy z nicieniami, czyli na przykład z, włos, z włosogłówką, reguluje działanie układu pokarmowego, oczywiście działa wzmacniająco, tak jak już wcześniej powiedziałam, i działa przeciwnowotworowo. I tak w ogóle to zaczęłam się interesować hubą właśnie ze względu na to, że ma działanie przeciwnowotworowe, hamuje rozwój komórek rakowych, to znaczy doprowadza je do takiego samobójstwa i tym samym zmniejsza ryzyko przerzutów. Jeśli chodzi o przeciwwskazania, to oczywiście ciąża, karmienie piersią, w okresie rehabilitacji, na przykład po operacjach, kiedy macie operację jamy brzusznej, jak również u dzieci nie powinno się stosować białej huby u dzieci poniżej dwunastego roku życia. Ja zapraszam, żebyście wykorzystywali, zapraszam, zachęcam, żebyście starali się wykorzystywać to, co daje nam natura, żebyście poszukiwali, żebyście czytali, pogłębiali swoją wiedzę. A tymczasem proszę o subskrypcję, o łapki w górę. Bardzo dziękuję za ten czas, który jesteśmy razem i do zobaczenia, do następnego filmu.